Maciek miał 10 lat i chodził do czwartej klasy. Był pogodnym chłopcem, lubił się śmiać, ale miał jedną wielką słabość – jedzenie i wygodę. Po szkole najczęściej rzucał plecak na podłogę, wskakiwał na łóżko i godzinami leżał z telefonem w ręku. Oglądał filmiki, grał w gry i zajadał słodkie bułeczki, które kupował sobie po drodze ze szkoły. Z nadzieniem czekoladowym są najlepsze, mruczał z pełnymi ustami. Babcia, która często go odwiedzała, zawsze coś gotowała. Najczęściej pierożki, kluseczki, naleśniki z serem. Maciuś, jedz, jedz, bo jesteś w wieku, że musisz rosnąć, powtarzała z uśmiechem i nakładała mu drugą porcję. Babciu, ale ja już jestem najedzony, jęczał czasem Maciek, a mimo to widelec sam wędrował do jego ust.
Mama też nie ułatwiała mu życia. Zamiast pozwolić mu chodzić pieszo, codziennie zawoziła go samochodem pod samą szkołę. Przecież mam blisko, mogę iść na nogach, próbował raz powiedzieć Maciek. Oj, szybciej będzie samochodem, po co masz się spocić? Machnęła ręką mama. Maciek nie miał nawet roweru, którym mógłby jeździć po podwórku czy do kolegi. Kiedyś ci kupimy, obiecywał tata. A chłopiec machał ręką i wracał do swojego łóżka, telefonu i paczki chipsów. Właśnie tak wyglądały jego dni. Wygoda, słodycze, telefon i jeszcze więcej jedzenia.
Maciek nie przepadał za lekcjami WF-u. Kiedy tylko nauczyciel wyciągał gwizdek i mówił rozgrzewka, Maciek przewracał oczami. Wiedział, że zaraz będzie widać, jak odstaje od reszty. Podczas biegu dookoła sali już po kilku krokach zaczynał się męczyć.
Dalej, gruby, szybciej! Krzyknął ktoś z tyłu. Maciek udawał, że nie słyszy, ale w środku bolało. Gdy chłopcy wybierali drużyny do gry w piłkę, zawsze był problem. Kapitanowie odliczali kolejnych kolegów, a Maciek zostawał na końcu. No dobra, weźmiemy Maćka. Niech stanie na bramce, i tak nie musi biegać. Mruknął raz jeden z chłopaków. Wszyscy się roześmiali. Maciek spuścił głowę.
Na przerwach jego rówieśnicy umawiali się na wspólne wypady rowerowe.
Ej, jedziemy dziś po lekcjach na tor, wołał Bartek. Super, jadę, krzyczał Michał. Maciek tylko siedział z boku. Nie miał roweru, a nawet gdyby miał, wiedział, że nikt go nie zaprasza. Był za wolny, za ciężki. Czasem pocieszał się sklepikiem szkolnym. Kolorowe żelki, słodkie napoje i drożdżówki z lukrem wołały go z półek. Maciek, weź mnie, jakby szeptała paczka żelków. No dobra, jedna paczka, przecież to nic złego, mówił sam do siebie i chował słodycze do plecaka. Kiedyś Hania, jego koleżanka z klasy, spojrzała na niego z troską. Maciek, czemu ty tak siedzisz sam? Zapytała.
Bo nikt i tak mnie nie wybiera. W niczym nie jestem dobry, odpowiedział cicho. Nieprawda, po prostu musisz spróbować, Maciek, wzruszył ramionami. Łatwo było jej mówić. Była szybka, szczupła i zawsze uśmiechnięta.
Pewnego dnia, wracając ze szkoły, Maciek szedł wolno chodnikiem i patrzył w witrynę sklepu. W szybie zobaczył swoje odbicie. Ciężki plecak, bułeczka w ręku i zadyszka po krótkim marszu. Westchnął głęboko. Tak dalej być nie może. Chcę coś zmienić. Chcę się odchudzić, pomyślał. Wieczorem zebrał się na odwagę i poszedł do rodziców, którzy siedzieli w kuchni przy herbacie. Mamo, tato, zaczął niepewnie. Ja się źle czuję ze sobą. W szkole się ze mnie śmieją, na WF-ie jestem najgorszy. Chcę się odchudzić. Rodzice spojrzeli na siebie ze zdziwieniem. Mama aż odłożyła kubek. Synku, ale my cię kochamy takim, jaki jesteś. Dla nas zawsze będziesz najwspanialszy. Maciek pokręcił głową. Wiem, że mnie kochacie, ale ja nie chcę już tak żyć. Chcę czuć się lepiej.
Tata westchnął, po czym uśmiechnął się lekko. Skoro to twoja decyzja, to my ci pomożemy. Ustalimy zasady. Koniec z kolą i chipsami w domu. Żadnych słodyczy do szafki, dodała mama. Maciek poczuł, że naprawdę zaczyna się coś nowego. Na szczęście miał też sprzymierzeńca w sąsiedzie. Pan Michał, który pracował jako trener na siłowni, usłyszał o planach Maćka i zaprosił go. Wpadnij, Maćku, pokażę ci parę ćwiczeń. Nie będziesz od razu dźwigał ciężarów jak kulturysta, ale nauczę cię, jak się ruszać. Maciek przytaknął nieśmiało. Trochę się bał, ale ciekawość była większa. Tak zaczęła się jego wielka przygoda. Walka o lepszego siebie.
Każdego dnia próbował czegoś nowego. Chodził na piechotę do szkoły, choć czasem marzył, żeby mama jednak go podwiozła. Mijał sklepik szkolny i ściskał pięści, żeby nie kupić drożdżówki czy żelków. Zamiast coli pił wodę, nawet jeśli wydawała mu się nudna. A wieczorami, o godzinie 18:00, zakładał słuchawki i szedł na spacery, licząc kroki. Czasem nie chciało mu się ruszać z kanapy. Po co mi to wszystko? I tak nie dam rady, myślał. Ale wtedy przypominał sobie swoje odbicie w szybie sklepu i powtarzał sobie: nie, dam radę, jeszcze trochę, jeszcze jeden krok.
Na swoje urodziny Maciek dostał od babci niezwykły prezent. Zegarek sportowy.
To nie byle jaki zegarek, Maciuś, powiedziała babcia z dumą. On policzy każdy twój krok i pokaże, ile kalorii spaliłeś. Teraz będziesz widział, jak rośniesz w siłę. Maciek założył zegarek na nadgarstek i od razu sprawdził wyświetlacz. Ale bajer! Babciu, teraz każdy spacer to będzie moja misja! Zaśmiał się. Kilka dni później tata zabrał go do sklepu sportowego. Synu, czas, żebyś miał swój rower. Bez niego ani rusz. Maciek chodził między półkami, aż w końcu zobaczył czerwony model z błyszczącymi przerzutkami. Ten, ten jest idealny! Zawołał. No to bierzemy, ale pamiętaj, rower nie jeździ sam, trzeba pedałować, zażartował tata. Pierwsze próby były trudne. Maciek sapnął po 100 metrach. Tato, ja nie dam rady. Oddycham jak smok po meczu. Tata poklepał go po ramieniu. Właśnie tak zaczyna każdy. Ważne, żebyś się nie poddał. Codziennie po lekcjach Maciek zakładał zegarek i sprawdzał kroki. Na początku było ich malutko, czasem tylko 700 albo 900. Serio? To tyle zrobiłem przez cały dzień? To wstyd, mruczał. Ale Hania, jego koleżanka, nie dawała mu się poddać. Maciek, każdy mistrz zaczyna od zera. Jutro będzie 1000, potem 2. Najważniejsze, że licznik rośnie. Kiedy Maciek chciał kupić drożdżówkę w sklepiku, Hania podniosła brew. A zegarek też ją policzy? Czy tylko kroki? Spytała żartobliwie. Maciek parsknął śmiechem i odstawił słodką bułkę. Z dnia na dzień zauważał, że jest mu coraz łatwiej. Nie męczył się tak szybko, a licznik kroków na zegarku powoli kręcił się coraz szybciej.
Maciek pewnego ranka założył swoją ulubioną bluzę z kapturem. Zawsze była trochę obcisła, ale teraz zwisła mu na ramionach, jakby była o rozmiar większa. Ej, co jest? Zdziwił się, patrząc w lustro. Chyba naprawdę robię się chudszy. Mama uśmiechnęła się szeroko. Mówiłam ci, że twoja praca nie pójdzie na marne. Patrz, bluza już wisi. Jeszcze trochę i będziesz potrzebował nowej. Maciek poczuł, jak serce bije mu szybciej. Tym razem nie ze zmęczenia, ale z dumy. Na WF-ie też zaczęły się zmiany. Kiedy nauczyciel powiedział: dzisiaj biegamy 3 okrążenia dookoła sali, Maciek przygotował się na najgorsze. Ruszył. Pierwsze okrążenie – zadyszka, ale dawał radę. Drugie – nogi bolały, ale nie stanął. Trzecie – ledwo dyszał, ale dobiegł do końca i
Nie był ostatni. Koledzy spojrzeli zdziwieni. Ty, patrzcie, Maciek nie padł, nawet wyprzedził dwóch. Brawo, Maciek! Krzyknęła Hania i klasnęła głośno. Maciek, czerwony jak burak, ale dumny, stanął z boku. W głowie powtarzał sobie: dałem radę, bluza luźniejsza, bieg lepszy, to działa. Od tego dnia nie mógł się doczekać, aż znów spojrzy na licznik kroków na zegarku. Od tamtego dnia coś się w Maćku zmieniło. Już nie tylko marzył o tym, że będzie chudszy. On naprawdę zaczął działać. Rano, zamiast słodkiej bułeczki ze sklepiku, w plecaku miał jabłko i kanapkę z pełnoziarnistego chleba. Na przerwie Hania spytała: i co dziś masz w pudełku, pączka czy brokuły? Ani jedno, ani drugie, zaśmiał się Maciek i wyciągnął jabłko. Ale patrz, chrupie tak, że aż echo idzie po korytarzu. Hania klasnęła. No i widzisz, można być zdrowym i zabawnym jednocześnie.
Wieczorami o 18:00 zegarek przypominał mu o spacerze. Maciek zakładał słuchawki, włączał ulubione piosenki i ruszał w drogę. Na początku zegarek pokazywał 900 kroków, potem 1500, aż w końcu któregoś dnia zobaczył magiczną liczbę 5000.
5000! Ja? To ja? Krzyknął podekscytowany w kuchni. Mama aż zaklaskała. Brawo, Maciuś! Jeszcze chwila i pobiegniesz maraton. No nie przesadzajmy, zaśmiał się tata, ale naprawdę, synu, jesteśmy z ciebie dumni. W szkole też zaczęło być inaczej. Koledzy zauważyli, że Maciek nie sapie już tak na WF-ie. Podczas gier w piłkę nagle ktoś zawołał: Ej, weźmy Maćka do drużyny, dobrze broni. Maciek aż zamarł. Jeszcze niedawno nikt go nie chciał, a teraz wybierali go pierwsi. Po lekcjach spotkał się z chłopakami, którzy umawiali się na rower. Maciek, jedziesz z nami? Spytał Bartek. Jasne, mam swój rower, odpowiedział dumnie. Na początku zostawał z tyłu, ale z każdym dniem pedałował coraz szybciej. Wieczorem, patrząc w lustro, dotknął luźniejszej bluzy i uśmiechnął się do siebie. Nie jestem już ten sam Maciek, pomyślał. Jestem nowy Maciek, silniejszy. Sąsiad, pan Michał, czekał na Maćka w małej siłowni. Pachniało tam świeżym drewnem i gumą z mat do ćwiczeń. No, Maćku, pokaż, co potrafisz. Zaczniemy od czegoś prostego. Rowerek stacjonarny. Potem trochę ciężarków, ale bez przesady.
Maciek usiadł i zaczął pedałować. Na początku spocił się po minucie. O rany, ja się zaraz ugotuję, jęczał. Nie marudź, młody. Pot leje się nie dlatego, że jesteś słaby. To znak, że ciało pracuje, a ciało lubi pracować. Uśmiechnął się sąsiad. Z tygodnia na tydzień Maciek czuł, że daje radę coraz więcej. Nawet zaczął żartować, podnosząc małe hantle. Patrzcie, rosną mi mięśnie jak u Hulka. Ale nie tylko siłownia była jego wyzwaniem. Postanowił też zrezygnować z windy w bloku. Mieszkał na szóstym piętrze. Pierwszego dnia, kiedy wchodził po schodach, dyszał jak lokomotywa. Mamo, ja tu chyba zostanę na czwartym, nie dam rady, wołał. Mama podała mu butelkę wody. Widzisz, jeszcze krok, jeszcze dwa i będziesz mistrzem pięter. Po miesiącu Maciek wbiegł na górę bez zatrzymywania się. Ha! Piętro szóste zdobyte jak Mount Everest! Zawołał z triumfem.
W szkole nauczyciel WF-u ogłosił zawody w biegach na 100 metrów. Kiedyś Maciek nawet nie pomyślałby, żeby wziąć udział. Teraz zgłosił się sam. Gwizdek! Ruszyli. Maciek biegł, czuł wiatr na twarzy i doping kolegów. Tym razem nie był ostatni. Był w połowie stawki. Hania krzyczała z trybun. Brawo, Maciek! Wiedziałam, że dasz radę! Maciek nie mógł uwierzyć. Jeszcze niedawno wstydził się wyjść na boisko. Teraz usłyszał głośne brawa i poczuł, jak serce rośnie mu z dumy.
Minęły kolejne miesiące. Maciek patrzył w lustro i sam się do siebie uśmiechał. Jego policzki były szczuplejsze. Bluza wisiała na nim luźno, a oczy błyszczały dumą. Na przerwach już nie siedział samotnie w kącie. Teraz to koledzy pytali: Maciek, idziesz z nami na rower? Ej, Maciek, chodź do naszej drużyny, dobrze grasz w obronie. Nawet ci, którzy kiedyś się z niego śmiali, teraz patrzyli z podziwem. Ty, ale się zmieniłeś. Jak to zrobiłeś? Zapytał Bartek. Maciek uśmiechnął się szeroko. To proste, krok po kroku. Każdego dnia trochę więcej ruchu, mniej słodyczy i trochę wiary, że się uda. Hania dumna jak nigdy poklepała go po ramieniu. Mówiłam, że potrafisz. Teraz jesteś prawdziwym przykładem dla innych.
Od tego dnia w klasie już nikt nie mówił Gruby Maciek. Nowe przezwisko pojawiło się samo. Wytrwały Maciek, wołali koledzy na boisku. Maciek śmiał się i odpowiadał. No, z takim przydomkiem to mogę nawet książkę napisać.
Wieczorem, siedząc z rodzicami przy kolacji, powiedział spokojnie: Mamo, tato, dziękuję, że mi pomogliście, ale najważniejsze, że sam uwierzyłem, że dam radę. Mama przytuliła go mocno. Synku, jesteśmy z ciebie dumni. Nie dlatego, że schudłeś, tylko dlatego, że pokazałeś siłę i wytrwałość. Tata dodał z uśmiechem. I pamiętaj, nie chodzi o to, żeby być najlepszym na świecie. Chodzi o to, żeby być najlepszym dla samego siebie. Maciek spojrzał na swój zegarek, który wciąż liczył kroki, i wyszeptał: Każdy krok to krok do marzeń. I tak Maciek nauczył się, że największą siłą nie są mięśnie ani prędkość, tylko serce, które się nie poddaje.